Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj już nie będziemy zbroić przynęt, ale przejdziemy do praktyki. Witam Was z miejsca, z mojej wody, z serca Mazur. I dzisiaj pokażę Wam, jak dobieram się do ryb pelagicznych, czyli szczupaki toniowe oraz sielawowe. Oglądajcie. Jesteśmy już prawie na pierwszych miejscówkach. Echosonda bardzo dobrze rejestruje mm, zapisy. Wybraliśmy na pierwszy strzał jakby górki, które mają styczność z głęboką wodą. Widać, że okonie już też zeszły z tarła, więc to jest taki główny pokarm dla szczupaków. Łowiska, od których zaczniemy wędkowanie, będą to górki, gdzie szczyty mają osiem, siedem, sześć metrów. Na takich głębokościach właśnie echosonda pokazała, że jest trochę pokarmu dla drapieżnika, więc tam będziemy szukać też i szczupaków. Łowienie szczupaków toniowych to jest nie lada wyzwanie. Takie szczupaki na tych jeziorach szukam na dużych głębokościach, gdzie głębokości, głębokości sięgają piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści metrów. Oczywiście też są okolice górek, gdzie te ryby występują. Ważne jest to, by znaleźć pokarm. Są to sielawy, stynki, ukleje, ławice okoni drobnych, na, czy, na czym te szczupaki żerują i przede wszystkim nie mają zagrożenia naturalnego w takiej toni. I te szczupaki są praktycznie bardzo agresywne. Możemy wziąć pod uwagę na przykład warunki atmosferyczne, by znaleźć stuprocentowo te ryby. Przede wszystkim obserwacja po ubiegłych dni, gdzie kierunek wiatru się kończył. Ryby są bardzo podatne na prądy na takich wielkich jeziorach. Przede wszystkim środek dnia, południe. Moim zdaniem jest to najlepszy, najlepsza pora do złowienia dużego osobnika, z tego względu, że ryby potrzebujące słońca unoszą się do powierzchni, w ten sposób jakby mają szybszy proces trawienia. Mowa tutaj o szczupakach. Oczywiście drobnica, którą szukamy na echosondzie, również podnosi się w połowę wody, szukając promieni słońca, wygrzewając się i szukając także ciepłej wody. Więc zapraszam Was teraz do prezentacji przynęt, na jakie łowię, na jakie będę próbował łowić. I oczywiście nie obędzie się też bez wędki, którą Wam też zaprezentuję, więc zapraszam. Słuchajcie, akcja piorunująca. Przepływając z miejsca na miejsce w toni, zobaczyliśmy właśnie, że jest trochę ryb. I praktycznie nie trwało to nawet dość długo. Monster Shad w akcji.
Zobaczcie, jak ta ryba jest zaczepiona. Delikatne brania. Ryba nie jest jakichś takich największych rozmiarów, ale myślę, że około osiemdziesięciu centymetrów. Zwróćmy jej wolność. Bierzemy się za łapanie, bo może jest to ten czas, gdzie te ryby, gdzie te ryby po prostu zaczęły żerować. <laughs> Super pożegnanie. Przygotowanie się do łowienia szczupaków pelagicznych. Można używać praktycznie każdych przynęt. Ja mam już trochę sprawdzonych przez ten okres, który dobiegł od początku do połowy maja. Udało się złowić już trochę ryb. Mam sprawdzone kolory, między innymi whitefishe w takich szatach, odsłonie na przykład roacha. Coś podobnego oczywiście do sielawki, czyli przynęty lekko przydymione, ciemne grzbiety, lekkie yy, zarumienienie niebieskiego koloru. Właśnie w takich kolorach te sielawy występują i tak można właśnie taką przynętą oszukać szczupaka do brania. Pokażę Wam teraz, yy, jak zbroję, jakie wielkości używam przynęt najczęściej yy, i co użyć do złowienia szczupaka, który jest, dajmy na to, na głębokości dziesięć yy, i niżej metrów. Takie ryby są niedostępne dla nas, dla zwykłych wędkarzy. Nie używając elektroniki możemy bazować na po prostu szczęściu. Tak jak mówiłem wcześniej, chybił trafił, przy którymś rzucie ta ryba na pewno zauważy nasz wabik. No i w tym momencie możemy spodziewać się brania. Dzięki elektronice live bardzo mi to ułatwia. Stuprocentowe pewne rzuty do, do ryby. Praktycznie każdy rzut wykonuję z pewnością, że ryba widzi tą przynętę. Ja widzę, jak ryba widzi tą przynętę, jak ona do niej wychodzi i jak bierze. Oczywiście przynęty muszą być w różnych wielkościach. Tak jak mam w tym momencie Monster Shada w rozmiarze osiemnaście centymetrów. Rewelacyjna przynęta, bardzo drobinkowa praca ogona, co bardzo chętnie szczupaki też zauważają, z ciekawości wychodzą do tej przynęty i często też atakują ją. Dodatkowo zbrojenie przynęt. Każda przynęta jest uzbrojona w różne gramatury, dwadzieścia pięć, dwadzieścia, piętnaście, dziesięć centymetrów, w zależności jak ryba wysoko stoi. E, taką przynętę mam przygotowaną na dwóch różnych wędkach. E, praktycznie działam tutaj czasowo, żeby do tej ryby jak najszybciej rzucić, więc zastosowanie w moim łowieniu to są dwa kije, o których za chwilę też powiem. Akcja była bardzo piorunująca, nawet nie zdążyliśmy włączyć kamery, ale ryba stała tuż pod powierzchnią, jest zapięta dosłownie tylko za dzióbek.
Celowałem na początku mniejszą przynętę. Monster Shad dał kolejną rybę. Ewidentnie było widać zainteresowanie tej ryby. Wypięta została dozbrojka, bo ryba była zaczepiona po prostu bardzo delikatnie za czubek nosa. Widać, że są bardzo te ryby sceptyczne, ostrożne w, w tej toni. Mm. Dlatego zawsze maleńka dozbrojka w takiej przynęcie o rozmiarze osiemnaście centymetrów. Ryba odpoczywa sobie w podbieraku. Zmierzymy ją za chwilę, ale świetną rzeczą są właśnie z marki Savage te rękawice. Ja przez cały sezon, jak się uporam ze szczupakami, mam bardzo pokaleczone ręce, a dzięki takim rękawicom mamy stuprocentową ochronę, że żaden ząb nie trafi nas w palca. W zasadzie się nie zmęczyła holem, bo wzięła dość płytko, ale myślę, że okolice metra dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Zobaczcie, jak ona jest pięknie ubarwiona. Wręcz idealna. Niewiele brakło do metra, ale ta rybka, zobaczcie, jak ma zbudowaną, zbudowaną szczękę, kufę. To są typowo sielawowe szczupaki, gdzie broda zagięta jest do góry. Do przynęt powyżej dwudziestu centymetrów i z gramaturą piętnaście dwadzieścia gramów. Kij używam Alpha S G sześć. Jest to kij Swimbait z akcją Moderate Fast do stu pięćdziesięciu gram. Ciężar dolny tego kija jest to osiemdziesiąt gram. Bardzo fajny kij z bardzo mocnym dolnikiem, z fajnym ugięciem, nie gubiącym ryb przede wszystkim. I co ważne, długość odpowiednia, która pozwala nam jakby stworzyć dźwignię przy wyrzucie takiej przynęty, żeby ta przynęta dość daleko poleciała. Do tego zestawu używam Multik S G sześć w rozmiarze trzysta. Plecionka nie jest jakaś za gruba, jest to średnica zero dziewiętnaście. Uważam, że finezyjne łowienie takim kijem i, i taką średnicą plecionki też pozwala nam jakby dotrzeć do, do, dosyć szybko do tych ryb, które są w toni. Plecionka nie stwarza nam jakby balonu, nie stwarza oporu przede wszystkim w wodzie, bo jednak sama przynęta w sobie ma swoją wagę, a ta główka to ją tylko po prostu wyważa. Kolejnym kijem, który służy mi w zasadzie w codzienności, tak samo jak ta wędka poprzednia, jest to kij z, także z serii S G sześć Revenge Extra Fast dwadzieścia osiemdziesiąt cięty na metr dziewięćdziesiąt.
Krótki dolnik, jest to wędka do połowu wertykalnego, do połowów pelag-, pelagicznych, do takich przynęt jak na przykład Monster Slug w rozmiarze dwadzieścia pięć centymetrów. Taką przynętą właśnie tym kijem możemy operować. Dodatkowo uzbrojona ta wędka jest w niewielki multiplikator S G dziesięć dwieście pięćdziesiąt. Jest to jego rozmiar. Bardzo fajny kij leżący w ręku. Jak widać, przy mojej większej dłoni chowa się praktycznie ten multiplikator cały w garści. Słabo przynęta, ale spróbujemy. Jest! Jest to niezła ryba. Pięknie, bez żadnego zastanowienia. Nie przeszkadzało to nawet, że przynęta była lekko zsunięta z haka. Słuchajcie, trwało to ułamek sekundy dosłownie. Piękna ryba. Tak szybko to trwało, że nawet, że nawet nie zdążyłem złożyć podbieraka, dlatego sztyca podbieraka była w miejscu, a kosz podbieraka obracał się na tej sztycy, ale udało się wyholować tą rybę. Zobaczcie, co zostało z tej przynęty. Ale nadal jest łowna, więc dopóki przynęta na haku, to znowu damy jej szansę. Piękna ryba. Za chwilę zmierzymy rybę, ale słuchajcie, w takie dni upalne, jak jest dzisiaj, bardzo ważna rzecz. Warto po prostu zmie-, zmoczyć tą miarkę w zimnej wodzie, bo ryba wyciągnięta z pięciu sześciu metrów, ona czuje tą różnicę temperatur i się po prostu denerwuje, tak jak widać w podbieraku. Już się nie może doczekać, kiedy ją wypuścimy. Także szybka miara. No i słuchajcie, nie ma metra, ale ta ma dziewięćdziesiąt sześć centymetrów. Super ryba. W bardzo dobrej kondycji, bez żadnej skazy. Przepiękne lampasy. Te toniowe ryby są bardzo, y, ładnie ubarwione. Praktycznie nie mają już ran potarłowych.
Przynęta została zreanimowana. Zawsze dobrze mieć ze sobą jakiś kawałek ognia, który pomoże nam po prostu zreanimować ulubiony kolor szczupaków oraz mój. Ryby są na bardzo różnych partiach wody. Nawet potrafią stać dwa metry pod powierzchnią. W tej chwili rybę namierzyliśmy dosłownie pięć metrów pod powierzchnią, ale nie są zbyt chętne do, do brania te ryby. O, i proszę. Tu się udało akurat. Jest ryba. Nie jest jakaś duża, ale ta była chętna. Po dziesięciu napłyniętych rybach dopiero udało się teraz przechytrzyć jednego ze szczupaków. Oczywiście przynęta to nic innego jak Monster Shad w moim, jak i szczupaków ulubionym kolorze. Myślę, że jakieś siedemdziesiąt pięć centymetrów to maks. Ale zobaczcie, jak jest ubarwiona i jakie ma ślady po zębach. Pewnie była też, pewnie była też kąskiem jakiegoś większego osobnika, więc wypuszczamy ją i szukamy tego większego. Szukanie pelagicznych szczupaków to nie lada wyzwanie. To nie jest nic yy, łatwego. <clears throat> Dobrać się do tych ryb to jest taki warunek, że musimy znaleźć ławicę sielaw. Sielawy występują w tych jeziorach bardzo głęboko. Głębokości sięgają tutaj nawet trzydzieści czterdzieści metrów. I właśnie w takich miejscach te sielawy się teraz gromadzą. Mamy połowę maja, ryby są bardzo y, aktywne. Y, można powiedzieć, że są w pełnym gazie. Cały czas jakby odbudowują się y, po tarle. Więc przy takich ławicach sielaw możemy się właśnie spodziewać i mniejszych, i większych, i średnich oraz największych y, osobników, jeżeli chodzi o szczupaka. Oczywiście, jeżeli bierzemy pod uwagę łowienie pelagiczne, możemy się też posługiwać szczęściem. Niekoniecznie musimy używać elektroniki, bo to są ryby tak naprawdę, które nie mają dużo styczności z wędkarzami. Są po prostu nieprzewidywalne, bardzo agresywne i przede wszystkim nie mają zagrożenia w toni jeziora. Są praktycznie tylko szczupaki, no i te najmniejsze osobniki, sielawy, stynki, uklei, które bytują w toni jeziora. Namierzyliśmy kolejną rybę.
Nie jest to też jakaś wielka ryba, ale sprawdzimy jej aktywność, czy jest po prostu ym, zainteresowana tą przynętą i miejmy nadzieję, że akcja zakończy się holem. Jest, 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 jest. Nie jest to duża ryba. Ale zobaczcie, jak te ryby są łakome. Monster, Monster Shad, osiemnaście centymetrów, cały został pochłonięty w paszczy ryby. Mimo to, że przynęta jest uzbrojona w kotwiczkę i hak, ryba wcale nie była mocno wpięta, ale przynęta była cała w jej paszczy. Zwracamy jej wolność i pewnie do następnego spotkania. Zbrojenie przynęt do łowienia pelagicznego, czyli do poszukiwania ryb w toni, zbroję bardzo krótko. Bardzo często ataki ryb, yy, szczupaków są w okolicach głowy. Jak widać, ta przynęta jest już, już strasznie zmęczona. Próbowaliśmy ją yy, reanimować zapalniczką. Lekka kotwiczka, mała yy, dozbrojka na pewno yy, pomoże w sukcesie i yy, w wyholowaniu ryby. Tak samo kolejna przynęta Whitefish jest podobnie uzbrojona. Widać, już ma za sobą też przygody za, ze, ze szczupakami. No i oczywiście nie obędzie się też bez szkód, czyli ucięty ogonek. Bardzo fajny, łowny kolor, przypominający sielawkę. Odcienie brązu oraz seledynu są bardzo dobre właśnie na czyste wody, także spróbujcie takich przynęt przy waszym łowieniu. Ole kloc, ale ryba, ale ryba. Słuchajcie, ale ryba na zakończenie. Nie, niesamowita ryba. Połóż mi podbierak. Próbuję ją podebrać. Jest tutaj.
Ja pierniczę. Słuchajcie, serce w gardle mam. Niesamowita ryba. Po taką rybę właśnie przypłynęliśmy. Takie ryby szukałem dzisiaj. Cały się trzęsę. Takie ryby właśnie dają mi tą adrenalinę, kiedy to mogę z taką rybą powalczyć, bo jak widać, akurat to tym razem ja wygrałem. Ale dziękuję tej rybie, że ze mną współpracowała i wzięła. Zaraz ja wam, ją wam przedstawię, ale zobaczcie, jaka jest ogromna. Zobaczcie tą rybę. O Jezu. Jest niesamowita. <laughs> Słuchajcie, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia jeden centymetrów. Niesamowita ryba, ale po tym mierzeniu spróbuję jeszcze zrobić sobie zdjęcie tej ryby. Zaprezentuję ją wam. Zobaczcie, jaki, jaki to jest kloc. To są właśnie toniowe szczupaki. Zwracamy rybie wolność. Zobaczcie jeszcze raz, jaki to jest kolos. Puszczamy ją. Słuchajcie, tym oto pięknym akcentem po złowieniu tak pięknej ryby kończymy ten odcinek. I żebyście byli na bieżąco z takimi materiałami, zostawcie łapkę, dzwoneczek, subskrypcję i piona do następnego. Hej!